Rośnie około 170 cm. Liście ładne, nie takie intensywnie zielone, ale też nie widać oznak niedoborów. Teraz przed chwileczką tutaj zerwałem 4 duże owoce z tego krzaka. Jeszcze mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. No to 10 pomidorów, każdy po 300-400 gramów z pewnością. No to mamy jakieś 3-4 kilo. Więc ja z tej Kati jestem na razie zadowolony. Zważę sobie tutaj tą odmianę Katia. Te pomidory pojedynczo. Jeden 433 gramy, inny 399. Tutaj ten pomidor ma takie niewybarwione miejsca, takie stwardniałe, ale to niektóre odmiany tak mają. Tutaj przy szypułce również jest takie wgłębienie i trochę stwardniałe, ale przekroimy sobie tego pomidora. Kroi się dobrze. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Zobaczcie, nie ma tych nasion dużo. Dobrze się kroi. To taka odmiana malinowa i ma takie kawałeczki zgrubniałego, to jest trochę twarde. Ja tutaj sobie na przykład sparzam pomidora też, żeby skórę obrać. I zaraz Wam powiem, jak smakuje. Smak taki lekko kwaskowy, ale pomidorowy. Zobaczymy, jak twarda skóra. Skóra też jest troszeczkę twarda. Ja ze względu już na to, że mi skóra trochę szkodzi, to ja sobie sparzam, ale smak taki typowo pomidorowy, bez żadnych rewolucji, ale jest niezły.